Siema. Dziś na warsztacie przedmiot dość nietypowy. Jak zawsze tutaj stoją samochody, dzisiaj stoi Mauser. Mauser, który wyjedzie tutaj w postaci bali ogrodowej, ruskiej bani, nie wiem jak wy to nazywacie. Ja od kiedy zobaczyłem to na internecie, taką balię ogrodową podgrzewaną, stwierdziłem, chcę taką mieć. Chcę zobaczyć w ogóle, jak wygląda posiadanie takiej bali. Z tego co słyszałem, bardzo trudna jest praca przy tym. Chodzi o, że praca przy tym jest bardzo wymagająca. Chodzi tutaj o obsługę tego wszystkiego, czyli począwszy od pieca, po ustawienie tego, tej temperatury i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja już zacząłem pracę przy tej bali. Zacząłem to robić jeszcze jak nie miałem kamery. Nie wiem, jak tutaj mnie będzie słychać, ponieważ nie mam jeszcze mikrofonu, ale to jest kwestia czasu. Może być echo ze względu na to, że jesteśmy w garażu, ale będę wam pokazywał, jak takiego zwykłego Mausera można zrobić fajny gadżet do naszego spa, czyli balię ogrodową ogrzewaną piecem. W moim przypadku zobaczycie, jaki to będzie piec. Dość nietypowy, ale zobaczymy. Zapraszam. Zaczynam od zrobienia izolacji, tak żeby jak najdłużej to ciepło ta bania trzymała, jak najmniej tego ciepła nam uciekało. No wiadomo, no balia będzie stała na dworze, będzie narażona na różne temperatury, szczególnie w okresie zimowym na te temperatury ujemne. Dlatego też chciałbym, żeby ta gorąca woda utrzymywała się jak najdłużej, żeby jak najmniej trzeba było do tego pieca podkładać, ponieważ jak się do tej bali już wejdzie, później na mrozie wychodzić, podkładać, no chyba że mam przygotowane już drewno. Powiem szczerze, że może być ciężko wyjść na mróz z takiej fajnej, cieplutkiej wody i później dokładać. Jeżeli nie będziemy mieli ocieplonych tych ścianek, to ta temperatura będzie nam uciekać bardzo szybko, przez co będziemy mogli krócej siedzieć w bani, a tego byśmy nie chcieli. Wymieszam piankę i, i lecimy. Dobra, robię to na raty ze względu na to, że ta pianka skapuje na dół. Zostawię ją do jutra. Tutaj, gdzie tą piankę zacząłem, no to fajnie ona mi jutro zastygnie i będzie można resztę w te miejsca dać tą piankę, żeby ona nie opadała, a fajnie uszczelniła. Mniej więcej tak prezentuje się jedna strona. Też Was nie chcę zanudzać tym, jak ja to psikam, więc puszczę szybko timelapsa i zobaczycie, jak to wygląda teraz. Dobra, okej, mamy już zapianowaną całą banię. Z tej strony kombinowałem troszkę ze styropianem, ale i tak ten styropian będę musiał tutaj zniwelować z tą deską, więc i tak będę musiał trzeć. Bałem się przykleić styropian na każdą stronę ze względu na to, właśnie te deski nie będą dobrze przylegać do tej deski poprzecznej, do której będę mocował to obicie. Lecimy z kolejnymi materiałami, które Muszą być na początek, czyli zaczynamy. Zaczynamy od desek poprzecznych, które będą szły na sam dół bani. Nie wiem, jak to fachowo nazwać, deska elewacyjna, deska podbitkowa, ale deska, którymi będę obijał banię. Wkrętarka, wkręty, piła ręczna, młotek i ukośnica. Są takie narzędzia, które są teraz najpotrzebniejsze. Później będziemy robić unboxing lakieru jachtowego, który kupiłem, ale to za chwilę. Zaczynamy z robotą. Bierzemy się za poręcz. Dociąłem sobie już elegancko pod kątem czterdziestu pięciu stopni deski. Deski są grube. Zaraz zobaczymy, ile mają centymetrów. Deski mają trzy centymetry, więc fajnie będzie, bo jak się będzie wchodzić do bani, będzie się opierać na tym, no to nie będzie się deformować, ani mam nadzieję, że to nie pęknie. To będę ustawiał elegancko kąt. Dokupiłem sobie do tego jeszcze dwie pijany, dokupiłem wkrętów, także chciałbym to dzisiaj złożyć, żeby pomalować, żeby to schło sobie przez całą... To wyjechać do poniedziałku, ponieważ w poniedziałek już wjeżdża tutaj samochód. I niestety bania do... W sumie dzisiaj ją już chciałem skręcić i ją pomalować. Zobaczymy, mam nadzieję, że to wyjdzie. I nie będę musiał siedzieć całą noc tutaj. Teraz jak mamy wszystko ustawione i wypoziomowane, przyłapię sobie w czterech punktach, tak żeby nam się już to nie poruszyło. Po bokach dałem takie wsporniki, bo nie wiem, z której strony dokładnie będzie wejście, więc profilaktycznie dałem z jednej i z drugiej strony, tak że jak się będzie wchodzić, będzie nacisk największy tutaj, to te, ta deska nam się nie będzie uginać. Zminimalizujemy ryzyko pęknięcia ten, tej deski. No niby nie powinno nic strzelić, no ale w razie W tutaj no mamy taką lukę, bo idealnie nam tutaj nie doszło do tego drewienka z racji tego, że musiałem wywinąć materiał z bani, ten, ten plastik cały.
Witam w następnym dniu. Wczoraj niestety nie udało się pomalować e, bali, z tego względu, że skończyłem koło dwudziestej czwartej. W sumie to już wróciłem do domu dzisiaj. E, mamy niedzielę, więc dzisiaj nam tylko zostało wyszlifowanie nierówności. Zrobiłem wszystko fajnie, a zrobiłem jeszcze takie schodki. E, więc zostaje mi to wszystko dzisiaj skręcić, wyszlifować i pomalować. E, zostały nam jeszcze tutaj takie luki, ale e, do tego muszę kupić większe narożniki, więc teraz chcę tylko wyszlifować i pomalować tak, żeby proces schnięcia dzisiaj został zakończony. To, co jest do pomalowania, typu te narożniki, no to już sobie pomaluję później. Ta bania stąd jutro musi wyjechać. Dlatego zależy mi, żeby dzisiaj sobie to jeszcze wymalować i żeby to do jutra wyschło. Także co? Szlifujemy i działamy. Do ochrony przed czynnikami zewnętrznymi wybrałem lakier jachtowy. Lakier jachtowy, który był polecany na internecie. Zrobimy unboxing tego lakieru. Na pierwszy rzut oka fajnie, starannie zapakowane. Lakier jachtowy wodoodporny marki Drewchron. Fajnie zapakowany. Widać, że jest zabezpieczony. I słuchajcie, dostałem do tego mydło. Mydło i liścik. To może być faktura, bądź... Dziękuję za zamówienie. Od razu mam paragon za dwa lakiery razem z przesyłką. Nie, przesyłka, przesyłka jest w cenie. sto dziewięć, sto dziewięć osiemdziesiąt. Wydaje mi się, no tutaj są dwa litry, wydaje mi się, jak na dwa litry nie jest to dużo, a opinię czytałem, że ma to całkiem fajne. Dziękuję za zamówienie, które bardzo mnie ucieszyło, bo to oznacza, że wybierasz mój mały sklepik. Fajnie, że mogłem wesprzeć kolejny fajny biznesik. No i do tego mydło Luxia. Spoko, fajny dodatek. Lakier jachtowy wodoodporny Drewchron. Jednoskładnikowy, bezbarwny lakier uretanowy stworzony z myślą o ochronie drewna narażonego na bezpośrednie działanie wody oraz zewnętrznych czynników atmosferycznych. Dokładnie to, o co mi chodziło. Mam nadzieję, że delikatnie e, ściemnieje to drewno. Ja jestem za tym, żeby to drewno było naturalne, dlatego nie chciałem używać żadnych lakierobejc, żeby zmienić kolor tego drewna, ale mam nadzieję, że delikatnie ściemnieje ten lakier, wyciągnął tą głębię tego koloru. Mam nadzieję, że właśnie ten lakier zda egzamin. Wybrałem lakier w połysku. Otworzyłem sobie tą puchę przed chwilą, przelałem i ja wam powiem, że ma bardzo fajny porzeczkowy kolor. Przez co mam taką nadzieję, że to drewno mi troszeczkę ściemnieje. Widać? Widać. Jest fajny porzeczkowy kolor. Zamykamy lakier.
Dobra, pomalowane z pierwszego. Powiem szczerze, nie żałowałem tej farby. Poszła mi jedna puszka, czyli jeden litr na cztery boki, plus tą poręcz. Jestem w szoku. Zostawiam sobie drugą puszkę, bo muszę jeszcze wymalować yy, schody. Ile tutaj mi pójdzie warstw, ale docelowo no będę chciał drugi raz pomalować tą banię. No, pierwsza warstwa, no to wiadomo, że ciągnie to drewno, ale powiem wam, że ogólnie nie żałowałem tej farby, także tutaj w niektórych miejscach nawet miałem porobione zacieki, musiałem to rozprowadzić. Na razie jestem zadowolony. No fajnie to się, fajnie to się niby świeci, fajna tutaj zapowiada się fajna warstwa ochronna. No ten drugi raz myślę, że pociągnę. Na razie no piję trochę tego lakieru, chyba że będzie bardzo piło, no to będę musiał domówić jeszcze kolejne dwa litry. Także spoko, już się nie mogę doczekać, kiedy wejdę do środka, do wody, do czterdziestu stopni. Dobra, dajemy temu chwilę, niech to sobie podeschnie. No i co? I teraz czekamy.
Musisz se łatę kupić taką, kur...
Jeżeli chodzi o lakier jachtowy, powiem szczerze, myślałem, że to będzie troszeczkę lepiej kryło. Jest pomalowane dwa razy. I ta struktura jeszcze nie jest taka... Czuć to drewno. Ja myślałem, że to będzie tak jak się mówi na... Tak jak to jest na tych filmach, na statkach, że to jest tak naprawdę taka skała. Zobaczymy, pomaluję to jeszcze raz, drugi raz. Nie piję to tak teraz jak za pierwszym razem. I faktycznie no widać, że ta struktura, że ta ochrona, warstwa tego jest, ale nie jest to, powiem szczerze, to, czego się spodziewałem. No ale nic, zobaczymy. Niech to wszystko wyschnie. I do zobaczenia w następnym odcinku z bani.